Dzień dobry, witam serdecznie, Miłosz Mielnik. Zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. Zacznijmy tak jak zawsze od miejsca, w którym kończyliśmy analizę w zeszłym tygodniu, to było mniej więcej w tym miejscu. Mówiliśmy sobie o tym, że cena dąży właśnie do tych poziomów, żeby je przetestować. Natomiast dla mnie najbardziej prawdopodobnym scenariuszem był taki, że była korekta i podbicie jeszcze jedno. No się okazało, że zrobili to troszeczkę inaczej, czyli od razu doszliśmy do tego poziomu, czyli poszliśmy tutaj wybicie, korekta, podbicie, tak, później testowanie tych poziomów. No i bardzo ważna tutaj informacja, czyli wybicie tych dołków, czyli kontynuacja ruchu spadkowego. Także aktualizację sobie robiliśmy na raportach Forex VIP czy Premium. No i cena nam tutaj ładnie wybiła te poziomy, więc z bardzo dużym prawdopodobieństwem chce dalej spadać. To jest bardzo ważny sygnał, ponieważ jesteśmy na minimach, na których dawno już nie byliśmy. I były powybijane tutaj te poziomy z wykresu dziennego, te poziomy tych dołków z wykresu dziennego. Tak? Także to jest bardzo ważna informacja. No i co dalej na eurodolarze? Wróćmy sobie do bliższej przyszłości, czyli wróćmy sobie do ramy czasowej jednogodzinnej. I mam tutaj zaznaczone dwa możliwe scenariusze dla mnie na eurodolarze. Czyli pierwszy z nich, znaczy po pierwsze mieliśmy wyznaczone te poziomy z rana dzisiaj. I to są poziomy, przy których szukamy sprzedaży. Jak widzimy, ten pierwszy poziom właściwie został już dotknięty. Mamy zejście. I teraz jesteśmy na kolejnym bardzo ważnym, decyzyjnym poziomie, ponieważ tutaj się okaże, czy mamy do czynienia z kontynuacją scenariusza tutaj tego niebieskiego granatowego, tak? Czyli kontynuacja spadków na nowe dołki, czy jednak cena nam się teraz odwróci, wybije jeszcze te maksima po to, żeby wybić stop lossy, dojdziemy do tych poziomów i wtedy zawrócimy w dół i narysuje się ten scenariusz czerwony. Jeden i drugi scenariusz, jak widać, zakłada spadki, więc spadki są dla mnie dużo bardziej prawdopodobne na eurodolarze, czyli z dużym prawdopodobieństwem wybijemy te dołki. Pytanie, czy to zrobimy od razu, czy najpierw będzie podbicie i dopiero później zejście w dół. Jeżeli będzie podbicie, to szukamy sprzedaży na poziomie 0,510, 0,515, tak, czyli ten zakres cenowy. Jeżeli będzie tutaj wybicie tego tutaj poziomu, no to czekamy sobie cierpliwie na jakąś korektę i próbujemy się dołączać, ponieważ tutaj chcemy, żeby cena nam wybiła ten dołek. Także to by było na tyle. Krótko, zwięźle na temat, także dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień. Natomiast zapraszam na stronę raportforex.pl.